O, mój nowy motor. Zaraz pojadę na przyjażdżkę po lesie. Mm, <laughs> muszę się ubrać, kask muszę poszukać.
Cześć, tatusiu.
Peppo, a ty jeździsz samochodem?
Hm, tatusiu, oczywiście. Jak ty możesz motorem, to ja samochodem.
Ale przecież jeszcze jesteś dzieckiem.
No, no tak, no przecież widzisz, tato, że to zabawkowy jest.
O, faktycznie.
Przecież nawet dachu bym nie zamknęła. Hmm, myślisz, że taka mała świnka jest tak o tyle za duża na prawdziwy samochód? Przecież to zabawkowy.
O, faktycznie. Ha, ale ten motor nie jest zabawkowy. Ja właśnie zaraz się nim przyjadę po lesie. Będę skakał i, i latał i, i fruwał.
Tatusiu, motorami się nie fruwa.
No ale ja będę. Ha, no dobrze, muszę poszukać kasku.
O, prawie bym zapomniała. Przecież chciałam otworzyć jajko niespodziankę. Ha, ha, ha. Proszę bardzo, otwieramy dzisiaj przecudowne jajko. I sprawdzimy, co znajduje się w nim w środku. Caka, caka! Czekolada! Czekolada! Czeko, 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 czekolada! Okej, mamy jakąś naklejkę? Mamy naklejkę. I tu mamy jakieś autko. Czeko, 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 czekolada. Okej. Czy to są części, które wyglądają tak samo? Chyba tak, to idzie do środka, czyli to idzie tak. Albo nie. Tak o, nie? A, to idzie tu pomiędzy. O. Tik, tik, ci, tu. Tuk, tuk, tu, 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 tu. O, czekolada kawałek, o, przykleiła mi się do, do mojego koła. Spójrzcie, jaki przecudowny samochód. A, tu można, zobaczcie, przekręcić i mamy auto. Ew, czemu to nie idzie przekręcić? Aha, bo to jest troszkę... O tak. O tak i o tak. Na nartach. Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się jutro na moim pra- e, programie, kanale B B T V Super Bajki.